Teraz chciałbym powiedzieć tylko dwa słowa, które będą za 1000 słów. Nasz lider, Robert Winnicki.
Koleżanki i koledzy, szanowni państwo, na początek mała uwaga. Zawsze jak widzę nasze działaczki Ruchu Narodowego, poszczególnych organizacji w akcji, podczas przemów, podczas wystąpień, to zwłaszcza w kontekście tej kampanii prezydenckiej, która teraz się toczy, to sobie tak myślę, panie Miller, z czym do ludzi? Z czym do ludzi? Koleżanki, koledzy, szanowni państwo, na początek dwa słowa na temat debaty, którą miałem nieszczęście obserwować 2 dni temu. Dlaczego jest ona ważna? Bo pokazuje stan polskich elit. 2 dni temu obserwowałem sobie debatę na temat stosunków polsko-litewskich. W tej to debacie mierzyli się dwaj publicyści, dwaj historycy. Z czego jeden dziennikarz, publicysta mówił, że nic się nie da zrobić. A jeden historyk błądził gdzieś wokół Wielkiego Księstwa Litewskiego, tak sentymentalnie opowiadając bajki. Natomiast kolejnych dwóch panów wyrażało się o polityce zagranicznej, o życiu narodów w kontekście wrażeń, odczuć, wrażliwości, gestów, uniesień ducha, literatury i tak dalej. Również historycy. I była to dyskusja dramatyczna. Dyskusja, która jako żywo przypomniała mi to, co narodowcy pisali o stanie polskich elit, o stanie polskiej debaty publicznej przed 100 laty. Tak. Mnóstwo salonów, mnóstwo wypowiedzi, mnóstwo gadaniny, wszystko po nic. Wszystko po nic, bo nic nie było na temat <clears throat> interesu narodowego, bo nic nie było na temat budowania siły i realizowania tych interesów narodowych, czyli clue sprawy. I my, narodowcy, już raz żeśmy to zmienili.
Już raz od końcówki XIX wieku po połowę wieku XX przeoraliśmy polską rzeczywistość, przeoraliśmy polskie myślenie, zbudowaliśmy elity. Tylko to wszystko zostało przez historię brutalną niestety zniszczone. I dzisiaj po 100 latach jesteśmy znowu w tym samym miejscu. Znowu mamy do czynienia z elitami, w których nawet ci, którzy mają dobrą wolę, opowiadają pierdoły. I mamy do czynienia z pierdołami na szczytach władzy. Być może jeszcze nigdy w polskiej historii nie było tylu głupich profesorów. Być może jeszcze nigdy w polskiej historii nie było tylu cynicznych, sprzedajnych polityków. I niestety być może w polskiej historii nie było tylu biznesmenów, którzy nie poczuwają się w ogóle do etosu publicznego. Taki jest niestety stan dzisiejszych elit. I to on jest głównym naszym problemem. Nie Rosja, nie Niemcy, nawet nie Unia. To jest dzisiaj nasz główny problem. Stan polskich elit. Elit błąkających się w najlepszym wypadku, snujących się gdzieś po salonach europejskich. I te elity co dzisiaj nam mówią? Kiedy wystawiamy postać jednoznaczną, kiedy wystawiamy w wyborach prezydenckich człowieka z charakterem, kiedy wystawiamy człowieka o jednoznacznych poglądach, co oni nam mówią? Nie ma tytułu profesorskiego. A skąd on jest? Z Lublina. Wstydźcie się, wstydźcie się elity pełne demokratycznych frazesów, że tak gardzicie normalną Polską. Wstydźcie się, że kandydat normalnej Polski jest przez was w ten sposób traktowany i lekceważony. To jest powód do waszego wstydu. I właśnie tak. Marian Kowalski jest kandydatem z Lublina. Marian Kowalski jest kandydatem Polski Wschodniej. Marian Kowalski jest kandydatem całej Polski, ale pochodzi z tej Polski Wschodniej, tej, która właśnie nie będzie tolerowała u siebie festiwali LGBT. Tej, której nie do pomyślenia jest postawienie tęczy w centralnym punkcie miasta. Tej normalnej Polski. I bardzo dobrze, że tak jest. To jest prawdziwy głos Polski.
Nie jest Marian Kowalski kandydatem tych, którzy mają czas do południa, wyginając paluszek, pić kawkę na placu Zbawiciela. Nie, nie jest tych próżniaczych elit, które okupują Polskę. Jest kandydatem ludzi ciężkiej pracy. Jest kandydatem drobnych przedsiębiorców zmagających się z codzienną rzeczywistością w gminach, powiatach, we wsiach, miasteczkach. Tej prowincji, która dzisiaj umiera. Tej prowincji, którą warszawskie niestety salonowe elity skazały na zagładę. Tak, to jest nasz kandydat. To jest kandydat Polski prowincjonalnej i mówimy o tym z dumą. Jest Marian Kowalski kandydatem tych, którzy muszą dzisiaj szukać szczęścia, muszą szukać jakiegokolwiek podstaw egzystencji w biedoszybach. Tak. Jest Marian Kowalski kandydatem tych, których trzecia RP skazała na poniewierkę, na nędzę, skazała na tkwienie w beznadziei PGR-u. I dzisiaj wołam do tych wszystkich ludzi, do tych ze zrujnowanych kopalń, do tych z PGR-u. Tak, to jest wasz kandydat, głosujcie na niego, bo on będzie walczył o wasze interesy. Nigdy nie pozwolimy na to, żeby traktować jakąś kategorię Polaków jako ludzi gorszej kategorii, jako ludzi drugiej kategorii. Nie. Od tego jest narodowy solidaryzm. Od tego jest poczucie więzi, które jest podstawowym obowiązkiem również was. Również was, warszawskie elity. Te elity, które zdradziłyście normalnego, przeciętnego Polaka. Dzisiaj, dzisiejsza nasza konwencja i nasza działalność, działalność młodego pokolenia polskich patriotów jest jednym wielkim aktem oskarżenia. Polska B. Polska prowincjonalna. Polska tych, którzy muszą szukać szczęścia, muszą szukać pracy, chleba na zachodzie. Ta Polska musi się upomnieć o swoje prawa. Ta Polska musi się upomnieć o swój głos w debacie publicznej, bo kto reprezentuje teraz tą Polskę? Nikt. Czy reprezentują intelektualiści startujący w tych wyborach? Cóż oni mają do zaoferowania? Jakie wielkie teksty kultury, jakie wielkie przemówienia mają do wygłoszenia ludzie z tytułami naukowymi dzisiaj w tej kampanii wyborczej? Co ma do zaproponowania dr Duda?
Doktor Duda ma do powiedzenia tyle, że kiedy Bronisław Komorowski mówi euro, jeszcze nie teraz, to doktor Duda mówi euro, no jeszcze trochę poczekajmy. I to jest mniej więcej cała przestrzeń, cała różnica między nimi. Już nie będę się nad nimi doktorami i doktorkami znęcał, obecnymi również w tej kampanii wyborczej. Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, polityka to poważna sprawa. Życie publiczne to poważny temat. I to, co ruch narodowy i idea narodowa od ponad 100 lat wnosi niestety nowego. I po raz kolejny musimy wnosić to nowe do polskiego życia publicznego, to zrozumienie, że w życiu politycznym, że w stosunkach międzynarodowych, a tymi kategoriami zajmuje się głównie prezydent, rządzą dwie zasadnicze sprawy. Interes narodowy i siła, jaką jesteśmy wokół tego interesu zdolni zgromadzić. To są rzeczy rozstrzygające. I to jest budowa polskiej siły. I tej siły nie zbudują pierdoły. Zbuduje silny człowiek na trudne czasy. Zbuduje Marian Kowalski, najlepszy możliwy kandydat na prezydenta. Mam możliwość od kilku lat współpracy, współpracować z tym człowiekiem. Ta współpraca jest przyjemnością. Uwierzcie mi. Marian Kowalski to człowiek odpowiedzialny. To człowiek odważny. Dzisiaj potrzebujemy ludzi odważnych. Nie takiego systemu, który jak mają przyjechać motocykliści, to zbiera MON, MSW, MSZ, prawda? I rozrzucają wielkie lasów i kilkudziesięciu motocyklistów.
Bo przyjedzie, nie wiem,
To ja się pytam, a co będzie, jak wjadą auta? Rząd zbierze się na uchodźstwie? Życie polityczne to nieustanna pierwsza linia frontu. I my o tym wiemy. I my o tym wiemy, dlatego budujemy społeczno-polityczną armię Ruchu Narodowego. Nie pospolite ruszenie. Nie, społeczno-polityczną armię. Tą armię, która ma zorganizować Polskę poszkodowaną. Tą, o którą warszawskie elity nie dbają. I jej liderem, jej głosem, jej twarzą jest Marian Kowalski. Na niego głosujcie, jego popierajcie. Dziękuję serdecznie. Czołem pięknie Polsce.